Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który się nazywa Mo' Bends i dodaje nam animację do naszego y, świata, także nasz ludzik będzie animowany bardziej i jeszcze zombiaki będą animowane i jeszcze w planach są pozostałe też mody y, do tego, żeby mm, była animacja. Y, ten mod może zastąpić nam Animated Player, którego na jeden siedem, który na jeden siedem dziesięć nie wyszedł, znaczy ten mod Animated Player. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać Mo' Bends z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania kropka p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania kropka p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Mo' Bends pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na planet minecraft kropka com. Zjeżdżamy w dół, tutaj jest filmik dotyczący, y, tego moda. Y, jest pokazane właśnie, jakie animacje występują. Y, także sobie obejrzyjcie i będziecie wtedy wszystko wiedzieć. No i oczywiście jest tutaj żółty przycisk Download Mo' Bends i tutaj jak klikniemy na to, to poprzez AdFly'a dostaniemy się na taką stronę i tutaj mamy zielony przycisk, który jest biały, ale zmienia się na zielony i tutaj właśnie stąd pobieramy najnowszą wersję tego moda. Także klikamy na to i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne jeszcze minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli nie macie zainstalowanego jeszcze Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera non premium, to się dowiecie, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery. Potem wrócicie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana na dzień dzisiejszy ma numer końcówki tysiąc dwieście trzydzieści i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, no i co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym mamy już zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowany, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do filmiku, do filmiku, do foldera, do folderu y, minecraft. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy Mo' Bends do folderu mods. Mamy go tu, jest zainstalowany. Zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby zobaczyć, czy działa, czy się crashuje, czy się nie crashuje i co z tym zrobić fantem. Ok, tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc dwieście trzydzieści. Klikam play i czekamy dalej, aż się pojawi strona startowa. Chwilę jeszcze poczekamy. Już za moment będzie strona z logo Minecraft, yy, tak, Mojanga. O, już jest strona z logiem Mojanga, no i zaraz będzie strona startowa. No i raz, i dwa, i jest. Yy, ok, wchodzimy do mods i patrzymy, czy mamy, czy mamy, czy mamy. Jest Mo' Bends. Ok, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I patrzymy, i patrzymy. Ok, i co nam daje ten mod? Jest sobie tutaj Ania P G. Teraz sobie Ania P G idzie. A teraz sobie się cofa, idzie jakby moonwalkiem. O tak. Teraz Ania P G sobie kliknie Shift i teraz się będzie skradać. Ciach, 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 ciach. Ok, teraz sobie wezmę mieczyk. I teraz uwaga, będę walczyć. A, ciach, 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 ciach. Także jak widzicie, dodaję nam animację, ale to jest jeszcze nic. Jeszcze możemy pójść popływać. Tylko że sobie tak zrobię, bo tak normalnie, jak, jak widać, to normalnie wszystko, a jak właśnie o, to walczymy na rozstawionych nóżkach, a właśnie jeszcze jak nie mamy mieczyka, o, to też, to tak walczymy dwoma łapkami, a normalnie to widać o tak po prostu. Ok, przejdźmy się teraz do wody i sobie popływamy. Może zróbmy, bo nam się noc robi. Ok, jest dzień.
Idźmy do wody sobie popływać. No i tak sobie płyniemy tutaj normalnie. A jak sobie zrobimy na F pięć, to proszę bardzo, płyniemy w ten sposób i podskakujemy sobie. Także jest jakaś tam animacja. O, o, o. Ok, ale to jest nic jeszcze. Wyjdźmy sobie, gdzie my tutaj mamy ten swój domek tutaj. Idźmy sobie, weźmy sobie. Na razie, ten, ponieważ ten mod się ciągle rozwija, także na pewno za parę tam, jak, jak, za jakiś czas będzie nowsza wersja. A właśnie, a jak biegamy, tak sobie idziemy, a tak biegamy, podskakujemy. Ej, biegnij szybko. Hops, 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 ups. O. Yy, Okej. Yy, I yy, ten mod się cały czas rozwija. Co to było? Jeszcze raz. Nie wiem. Yy, mod się rozwija, zatem weźmy sobie zombie. Zombie i zombie. Ok, zróbmy sobie niepokojowy, tylko normalny. Powrót do gry. I jeszcze sobie zróbmy creative, żeby mnie nie zabiło od razu. No i mamy zombiaka, świnia zombie. I jak widać, jest też animowany. Ok, i zombiak zwykły. Pali się. I jak go... Boże, co mi się z głową stało? I jak go będziemy bić, to nam tak zginie. Ej, czemu się nie, nie zabija go? O, tego zabija. Albo pewnie trzeba trafić w niego. No, także y, mod spokojnie może zastąpić Animated Player, także polecam. Y, y, inne inne y, potwory nie są jeszcze animowane, ale autor ma w planach, więc, więc na pewno y, szybko to zrobi, żeby inne potwory też były animowane. A na razie na świecie będziemy mieć animowane zombiaki. Ok, także ja się z wami żegnam. Pa, pa. <laughs> Ja się z wami żegnam, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku. No i trzymajcie się i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie yy, kanał. To tymczasem pa, pa. Nie mogę pomachać, muszę do was poboksować. Pa, pa, pa.
L L L
L L L L L.